Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę przesadzenie bananowca, bo ostatnio jak mieliśmy dostawę, to niestety ucierpiał mi, bo spadł mi na ziemię i troszkę się liście pokiereszowały, ale się nie przejmuję tym, bo i tak te liście dolne będą z czasem odpadać, żółknieć, więc to jest taki naturalny efekt. Mam już przygotowaną dosyć dużą, jeśli sobie porównacie doniczkę produkcyjną do doniczki, której będę przesadzać, ale jest to konieczne przy bananowcach, bo bananowiec po pierwsze ma rozwinięty dosyć system korzeniowy, lubi mieć dosyć dużo miejsca w doniczce, także radziłabym od razu przesadzać bananowca właśnie do takich dużych doniczek. Z racji z tego, że ta doniczka ma dosyć duże dziury i boję się, że będzie mi przepadać mieszanka typowo do bananowca, więc mam taką siateczkę, włożę sobie ją tutaj na dnie i ona mi zabezpieczy tą ziemię przed wypadaniem. Jak już tutaj widać, ta siateczka jest dosyć, ma takie dosyć tą krateczkę małą, ale woda będzie przeciekać przez nią i z tym nie będzie żadnego problemu. Tutaj mam przygotowaną mieszankę. W tej mieszance znajduje się kora sosnowa, perlit, torf kwaśny, włókno kokosowe i ziemia uniwersalna. Możecie sobie taką mieszankę zrobić sami, ewentualnie można u nas kupić na sklepie. I jeszcze jedna rzecz. Ja tego bananowca podlałam 2 godziny wcześniej. Podlewanie roślin przed przesadzaniem jest bardzo ważne, bo wtedy nawadniamy podłoże i korzenie stają się wtedy miękkie i wtedy lepiej nam odchodzi ta ziemia produkcyjna. Więc ja sobie już nasypię na tą dolną warstwę mieszanki. Ja uwielbiam zapach tej mieszanki. Jest naprawdę taki dosyć charakterystyczny, bo tutaj jest kora i ta kora ma taki świetny zapach. Myślę, że będzie ok. I teraz tak podłożę sobie. Tak do 3/4 doniczki nasypałam ziemi i teraz będę się zajmować tym oto bananowcem. O, może żebyście widzieli. Stan korzeni bardzo ładny. I teraz staramy się całą tą ziemię produkcyjną oczyścić z korzenia, z ziemi produkcyjnej. O, coś Wam pokażę. Jest taka, będzie widać? Będzie widać. Jest taka żółta kuleczka i, o nie, a spadło mi tutaj. Jest taka żółta kuleczka w ziemi i tym się nie przejmujcie, bo to jest żaden szkodnik, żadne jajeczko. To jest po prostu dodany przez producenta nawóz. Także takimi rzeczami się nie przejmujemy.
Ok, myślę, że tyle wystarczy oczyszczonych korzeni z ziemi. I teraz zabieramy się za przesadzenie. Troszkę sobie dodam. Robię dziurę. Wkładam i teraz będę obsypywać mieszanką korzeni. Jest na środku, jest na środku. Ugniatamy, strzepujemy, żeby jak najwięcej korzenie pokryło w środku mieszanka. Myślę, że wystarczy. Ja jeszcze pójdę, bo nie przygotowałam sobie wody i zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego potrzebna jest woda. Ok, mam już wodę, troszkę podleję, tak żeby pozostała zbyt duża ilość powietrza w korzeniach ulotniła się i w zamian w jej miejsce dostała się ziemia, tak żeby nie było za dużo powietrza w korzeniach. Teraz jak dbamy o tego bananowca. Bananowce nie są zbytnio wymagające, ale trzeba uważać i podlewać go dosyć często, szczególnie latem. Latem może być na zewnątrz, może być na słońcu i też trzeba dla niego przeznaczyć dosyć dużo miejsca, bo rośnie w gigantycznym, szybkim tempie. I musimy mu znaleźć miejsce takie, aby miał na szerokość dosyć dużo miejsca, żeby nie przeszkadzał innym roślinom, nie zasłaniał im słońca, nie zasłaniał im światła, bo to jest dosyć roślina, która lubi się panoszyć i lubi szybko rosnąć. Ja mam jeszcze tutaj takie dwie młode sadzoneczki, nie odrywałam, bo chcę, żeby rosły razem z nim. Mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało przez te parę minut, jak przesadzam bananowca i że już sami wiecie, jak go przesadzić, do jakiej doniczki i jak podlewać i jakie stanowisko. Także niech banan rośnie zdrowo.